Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Usiadłem sobie, żeby przemyśleć sprawę dekoracji stołu na święta. Obiecałem Wam, że pokażę, jak zrobić prostą dekorację z tym stroikiem, który pokazywałem ostatnio. Jeśli nie wiedzieliście, to zapraszam. No i wymyśliłem. Posiedziałem, wymyśliłem, więc zaraz zaczniemy. Pokażę Wam z takich prostych elementów, jak zrobić dekorację całego stołu do tego oto stroika. Przygotowałem sobie pewne elementy, żeby ten stół udekorować. Przykryłem go już takim um, nudowym, beżowym um, materiałem tak naprawdę, bo to nawet nie jest obrus. E, takim materiałem. Taki jest troszeczkę trend, żeby przykrywać nie takimi sztywnymi obrusami, tylko właśnie materiałami lejącymi. E, przygotowałem sobie zastawę, szyszki, które będą korespondować z naszym e, stroikiem. Dodatkowo wziąłem sobie jeszcze sosnę wejmutę, kieliszki i świeczki, które są w stroiku. Świeczki osadziłem, zobaczcie, na takich malutkich drewienkach, żeby współgrało z tą moją naturalną dekoracją. Jest wywiercona dziurka i zmniejszony troszeczkę powierzchnia świeczki i świeczki umieszczam w takich małych drewienkach i one będą stanowić też część dekoracji. Ale, i tu jest niespodzianka, jak skończę to, to ściągam ten stroik i pokażę Wam jeszcze inną dekorację, bardzo podobną, ale zupełnie inną. No na początek to muszę zrobić oczywiście porządek na tym stole. Porozkładałem wszystko, jak leci i teraz zrobimy porządek. Zakładam, że stroik będzie z racji tego, że jest taki podniesiony, że on będzie jednak stanowił tutaj centralną część tego naszego stołu, więc yy, o, proszę, idzie na stół. Stół przygotowuję na sześć osób. Idzie na stół, e, ogarniamy, ogarniamy. Mam tu przygotowane, zobaczcie, takie drobniutkie mm, światełka. Światło to jest coś, co na święta zawsze dobrze się sprawdza, ale ostatnio znalazłem takie światełka, które, zobaczcie, mają ten mechanizm taki mikrusy, mikruski, pyk, i można go bardzo szybko gdzieś ukryć. Nie ma tych baterii wielkich. Oczywiście e, krócej świeci, ale na jakąś taką imprezkę tylko zupełnie starcza. Na razie go odkładam, e, bo tym się zajmie za chwilę. E, przygotowałem również gwiazdki, które są w tym stroiku, żeby gdzieś tam nawiązywały do całej mm, tej aranżacji. No i szyszki. Szyszki, sosna wejmutka. Oczywiście tutaj na brudzę, normalnie bym robił gdzie indziej, ale e, tak sobie musimy poradzić. Dobra, mamy też kieliszki. E, do wody mogą być goblety.
Rozstawiam je, bo tak jak mówiłem, będę robił tutaj dekorację na sześć osób. Rozstawiam je, mm, o tak, trzy i trzy i szyszki. Szyszki będą stanowić taką, mm, takie nawiązanie do tego, co tutaj u góry robię. E, Zola się śmiał, że zrobimy taki stół instagramowy. Nawet pół filiżanki nie postawimy na nim. Ok, ja wam pokazuję tutaj kawałek, można wykorzystać pomysł, można zrobić tylko część, e, można zrobić przerwę, jak macie dłuższy stół i tam położyć jakieś e, rzeczy, które są potrzebne na stole, a tak naprawdę to jest tylko po to, żeby wam pokazać, co można z tych wszystkich produktów e, fajnie wymyśleć. Mam też e, podtalerze. Podtalerze to są e, taki artykuł dekoracyjny, który stosuje się właśnie w celu ozdobnym. W celu ozdobnym. Tu mam taki podtalerz akrylowy ze złotymi kulkami, więc rozkładam je w miejscach, gdzie będą serwowane dania. Ok, zaraz tam poprawię. Tutaj jeden i jeszcze tutaj. Świeczki przygotowane, te, które mam przygotowane na tych drewienkach, e, chciałem jako kontynuację całego tego stroika postawić z jednej i z drugiej strony, ale nie chcę ich stawiać tak, jak są w stroiku, czyli po prostu cztery koło siebie, ale rozkładam je troszeczkę po bokach. Pomiędzy pojawią się szyszki. Zaraz będę robił tu z przodu. Zola pokaże. Pomiędzy pojawią się szyszki. Mhm. Ok, czyli cztery świeczki z jednej strony, cztery z drugiej. Troszeczkę tutaj nawiązują do tego stroika. Dwie plus jedna gdzieś dalej, plus jeszcze jedna jeszcze gdzieś dalej. I teraz zobaczcie, bo faktycznie są te gwiazdki, które pojawiły się w stroiku i tak sobie pomyślałem, że te gwiazdki, te malutkie gwiazdki mogą nawiązywać do tego stroika w taki sposób. Zobaczcie, jak super wygląda. Tylko wkładamy właściwie gwiazdki e, na te świeczki i jest powtórzenie kształtu, fajnie, święta się pojawiają na całym stole. E, Super to wygląda. Ok, mamy to. Dobra, i teraz tak. Mam już porozkładane te podtalerze. Mam też, mam też złote sztućce. Ostatnio bardzo modne. W wielu miejscach się pojawiają w sklepach z artykułami dekoracyjnymi złote sztućce, więc te złote sztućce również tutaj wykorzystam. Układam sobie ładnie.
Moi drodzy, ostatnio modne jest też to, żeby wykorzystywać nie zwykłe serwety do, mm, do położenia na stole, czyli, ale tak naprawdę zwinięty materiał, więc idę z duchem czasu, zwinąłem sobie materiał, zobaczcie, z takim, z takim węzłem tutaj i kładę go na talerzu. To jest nasza serweta. Fajnie to wygląda, bo mm, dobrze się to rozkłada, ale to też nie tak do końca robię przypadkowo. Robię to po to, ponieważ na takich imprezach, takich uroczystych kolacjach często stosuje się gdzieś tam miejsca, w którym ma siąść ktoś konkretny, albo właściwie tak do dekoracji również się robi. Więc kładę szyszeczkę na, na tym talerzu i mam tu przygotowane własnoręcznie winietki. Zobaczcie. Znajdziemy tutaj miejsce, żeby położyć taką winietkę. Może się to uda. Zobaczcie, jak super wygląda. Prosta dekoracja, szybciutko do zrobienia. I w każdym z tych tej szyszeczek kładę ładnie na talerzyku i daję tutaj imię. Szyszki, które chciałem ułożyć pomiędzy tymi świeczkami, są takie mm, puste. Dlatego stwierdziłem, że wezmę sobie troszeczkę sosny wejmuty, mogę ją powklejać w taki sposób do, w taki różny sposób do szyszek i w ten sposób tworzyć będzie mi się tutaj taka pseudo-girlanda. Oczywiście, jeśli będą się fajnie zakleszczać, to nawet nie muszę tego wklejać, ale lepiej będzie, jak po prostu dokleję. Zobaczcie, jedna nad drugą, może gdzieś tutaj być w różne strony i faktycznie tworzy nam się tutaj super girlanda. Nawiązuję do tego stroika. O, w kilku miejscach robię zaraz z drugiej strony i na koniec dam jeszcze światełka. Zobaczcie, te światełka faktycznie są takie bardzo y, dobrze do ukrycia, więc mogę je włożyć w ten stroik y, i nawiązując tutaj formą, zobaczcie, przechodzę ze stroika po tym tutaj, po tej dolnym elemencie dekoracyjnym, tej pseudo-girlandzie. Mogę pozaczepiać troszeczkę o szyszki. Ten drucik, on jest, jest taki plastyczny, więc bardzo dobrze się tutaj Zawija i mam tutaj nawiązanie e, światłem, o, fajny z jednej i z drugiej strony, nie dużo, tylko troszkę. Z drugiej strony dam również. Zola zaraz Wam pokaże, jak to wygląda. Może zgasimy światło i zobaczycie, jaki fajny jest tutaj nastrój. Do pełnego nastroju potrzeba nam tylko zapalić świeczki, więc zaraz e, to zrobię. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka aranżacja e, stołu na Wigilię lub na święta, a za chwilę pokażę Wam kolejną. Moi drodzy, mieliśmy już jedną um, propozycję dekoracji, to teraz druga. Właściwie nic na stole nie zmieniam, oprócz tego, że zabrałem główną kompozycję, dodaję szklane tuby, jeszcze świeżutko umyte, nawet widzę niewytarte. Nie mogą tak szybko schnąć, jakby mi się chciał, jak, jak ja bym chciał, więc e, muszą być takie. Zobaczcie, mamy te tuby i w te tuby postaram się włożyć nasze świeczki. Może uda mi się to. Muszę mieć do zapalania dłuższą świeczkę, dłuższą e, zapalniczkę. Wkładam, po co je właściwie wkładam? Zaraz je tam wyprostuję. Wkładam je po to, że chciałbym tutaj zrobić właśnie taką e, bardziej glamurowo, glamurową w sumie e, tą dekorację. Ale chciałbym zrobić też w tych moich e, plasterkach e, dać e, sosnę wejmutę, tak na wysokość. No i obawiałbym się trochę, że jednak się podpali, więc chowam te świeczki w szklane tuby i zaraz zobaczycie, damy również, damy również wejmutę i będziemy mieli taką już grubą dekorację, że tak powiem, bardzo taką spektakularną. Oczywiście to nie musi być dekoracja na środku stołu. Może to być dekoracja, którą postawicie sobie gdzieś na komodzie, ewentualnie na kominku i tam również będzie fajnie wyglądać. I teraz tak, mam te same, mam te same krążki. Przecięte tutaj, je można kupić w, w takiej formie właściwie. Te dziury, które Wam pokazywałem, to sam wierciłem, natomiast w takiej formie można je kupić. To są takie e, drewienka na winietki na śluby, ale ja tutaj zamiast e, tych winietek e, postaram się włożyć o, w taki sposób. Zobaczcie, wkładam tą e, wejmutkę i ta wejmuta będzie tutaj pomiędzy stała w różnych tych, e, w tych e, krążkach. Jak da radę, to włożę dwie na przykład, wyżej, niżej, żeby było gęściej. Zobaczcie, ta jest za cienka, ale ta jest super. I kolejna, również włożę ją.
Mocno wciskam i stawiam. Szyszki zostały, światełka właściwie zostają, bo mogę je również zostawić tutaj, ciekawie będą wyglądać. Dokładam tej wejmuty i zaraz wrócimy, zobaczycie, jak to super wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie znać, która dekoracja podoba Wam się bardziej, czy ta pierwsza, czy ta druga i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia w następnym filmie.